Dario.
Seryjna morderczyni Mary Bell miała 11 lat, kiedy została skazana na dożywocie za zabicie dwóch małych dzieci w 1968 roku. Teraz żyje anonimowo po tym, jak została uwolniona zaledwie 12 lat później. Mary Bell miała 23 lata, kiedy została zwolniona z więzienia po odbyciu 12-letniego wyroku za zabicie dwóch małych chłopców w 1968 roku. Bell miała wtedy zaledwie 10 lat, kiedy udusiła swoją pierwszą czteroletnią ofiarę i zostawiła straszne notatki dla jego rodziny. 2 miesiące później okaleczyła trzyletniego chłopca. Ból i śmierć towarzyszyły Bell niemal od chwili narodzin, prowadząc ją przez całe jej destrukcyjne dzieciństwo. Jej życie to straszna i niepokojąca historia. Mary Bell urodziła się 26 maja 1957 roku w rodzinie Betty McCrickett, 16-letniej prostytutki, która podobno powiedziała lekarzom: zabierzcie to, kiedy zobaczyła po raz pierwszy swoją córkę. Od tamtej pory życie małej Mary nie było usłane różami. McCrickett często wyjeżdżała z domu podczas służbowych podróży do Glasgow, ale jej nieobecność była okresem wytchnienia dla młodej Mary, która była ofiarą psychicznego i fizycznego znęcania się w obecności jej matki. Siostra McCrickett była świadkiem, jak próbowała oddać Mary kobiecie, która bezskutecznie próbowała ją adoptować. Mary była również dziwnie podatna na wypadki. Raz spadła z okna, innym razem przypadkowo przedawkowała tabletki nasenne. Niektórzy przypisują wypadki determinacji Betty, aby pozbyć się obciążenia, podczas gdy inni widzą objawy zespołu Munchausena. Betty tęskniła za zainteresowaniem i współczuciem, jakie przynosiły wypadki jej córki. Według późniejszych relacji podanych przez samą Mary, jej matka zaczęła wykorzystywać ją do usług seksualnych, gdy miała zaledwie 4 lata, choć członkowie rodziny tego nie potwierdzają. Wiedzieli jednak, że młode życie Mary było już naznaczone stratą. Widziała, jak jej 5-letnia przyjaciółka została potrącona i zabita przez autobus.
Biorąc pod uwagę wszystko to, co wydarzyło się w jej życiu, nie zdziwiło ich, że w wieku 10 lat Mary stała się dziwnym dzieckiem, wycofanym i manipulującym, zawsze balansującym na krawędzi przemocy. Było jednak wiele rzeczy, o których nie wiedzieli. Obsesja Mary Bell na punkcie śmierci. W maju 1968 roku na terenie Scotswood, biednej dzielnicy Newcastle, Nora i Mary zaczęły prześladować młodsze i słabsze od siebie dzieci. Przez tygodnie przed swoim pierwszym morderstwem Mary Bell zachowywała się dziwnie. 11 maja 1968 roku Mary bawiła się z trzyletnim chłopcem, który został ciężko ranny podczas upadku ze szczytu schronu przeciwlotniczego. Jego rodzice myśleli, że to był wypadek. Następnego dnia trzy matki zgłosiły się, aby powiedzieć policji, że Mary próbowała udusić ich małe córki. Zaowocowało to krótkim przesłuchaniem policyjnym i wykładem, ale nie wniesiono żadnych zarzutów. Następnie 25 maja, dzień przed ukończeniem 11 roku życia, Mary Bell udusiła czteroletniego Martina Browna w opuszczonym domu w Scotswood w Anglii. Opuściła miejsce zdarzenia i wróciła z koleżanką Normą, by powiedzieć, że zostały tam pobite przez dwóch miejscowych chłopców, gdy natknęły się na ciało. Policjanci byli oszołomieni. Poza odrobiną krwi i śliny na twarzy ofiary nie było widocznych oznak przemocy. Na podłodze w pobliżu ciała leżała jednak pusta butelka po środkach przeciwbólowych. Bez dalszych wskazówek policja założyła, że Martin Brown połknął tabletki. Jego śmierć uznali za wypadek. Potem, kilka dni po śmierci Martina, Mary Bell pojawiła się w progu domu Brownów i poprosiła o spotkanie z nim. Jego matka delikatnie wyjaśniła, że Martin nie żyje. Mary jednak powiedziała, że już o tym wie. Chciała zobaczyć tylko ciało w trumnie. Matka Martina zatrzasnęła jej drzwi przed nosem. Niedługo potem Mary i jej przyjaciółka Norma włamały się do przedszkola, pozostawiając notatki, w których anonimowo wzięły odpowiedzialność za śmierć Martina Browna i obiecały, że zabiją ponownie. Policja uznała, że notatki to makabryczny żart. Dla przedszkola było to ostatnie i najbardziej niepokojące z serii włamań. Został zainstalowany system alarmowy. Kilka nocy później zarówno Mary, jak i Norma zostały złapane, podczas gdy wałęsały się po terenie szkoły. Kiedy przyjechała policja, zostały wypuszczone. W międzyczasie Mary opowiadała swoim kolegom z klasy, że zabiła Martina Browna. Jej reputacja kłamliwego i popisującego się dziecka uniemożliwiała poważne traktowanie jej twierdzeń, dopóki nie zginął kolejny młody chłopiec.
Mary Bell i jej przyjaciółka Norma udusiły trzyletniego Briana Howe'a. Tym razem Bell okaleczyła ciało nożyczkami, raniąc uda i rozcinając penisa. Kiedy siostra Briana poszła go szukać, Mary i Norma zaproponowały pomoc. Przeszukali wspólnie okolice. Mary wskazała na betonowe bloki, które skrywały jego ciało. Ale Norma powiedziała, że go tam nie będzie. Siostra Briana ruszyła dalej. Kiedy w końcu znaleziono ciało Briana, sąsiedzi wpadli w panikę. Dwóch młodych chłopców już nie żyło. Policja przesłuchała miejscowe dzieci, mając nadzieję, że ktoś widział coś, co doprowadziłoby do podejrzanego. Byli zszokowani, gdy przyszedł raport od koronera. Gdy krew Briana zastygła, na jego klatce piersiowej pojawiły się nowe ślady. Ktoś użył żyletki, by wydrapać literę M na jego torsie. Była jeszcze jedna bardzo niepokojąca uwaga. Brak siły w ataku sugerował, że zabójca Briana mógł być dzieckiem. Mary i Norma nie radziły sobie z ukryciem zainteresowania śledztwem w wywiadach z policją. Norma była podekscytowana, a Mary unikała wypowiedzi, zwłaszcza potem, gdy policja zauważyła, że widziano ją z Brianem Howe w dniu jego śmierci. Powiedziała, że chłopiec niósł parę złamanych nożyczek. To był wielki błąd Mary Bell. Okaleczenie ciała nożyczkami zostało utajnione przed prasą i opinią publiczną. W dniu jego pogrzebu zauważono Mary czającą się przed jego domem. Roześmiała się i zatarła ręce, gdy zobaczyła jego trumnę. Śledczy zadzwonili do niej w celu drugiego przesłuchania, a Mary, być może wyczuwając zbliżanie się śledczych do celu, wymyśliła historię o tym, jak widziała, gdy ośmioletni chłopiec uderzył Briana w dniu jego śmierci. Ponieważ ślad dowodowy w końcu doprowadził do Mary i Normy, policja próbowała porozmawiać z Mary w jej domu. Jej ojciec William Billy Bell odmówił ich wpuszczenia i zagroził, że wypuszczą na nich psy, jeśli wrócą. Był to szczegół znany tylko śledczym i jeszcze jednej osobie, mordercy Briana. Zarówno Norma, jak i Mary załamały się podczas dalszych przesłuchiwań. Norma zaczęła współpracować z policją i wplątała w to Mary, która sama przyznała się do obecności podczas morderstwa Briana Howe'a. Ale próbowała zrzucić winę na Normę. Obie dziewczynki zostały oskarżone i wyznaczono termin rozprawy. Na rozprawie prokurator powiedział sądowi, że powodem popełnienia morderstw przez Bell była wyłącznie przyjemność i podniecenie związane z zabijaniem. Tymczasem prasa brytyjska nazwała mordercę dzieci żywym złem.
Nie mogąc bezpośrednio porozmawiać z Mary, policja przesłuchała młodego chłopca, który był świadkiem morderstwa Briana Howe'a. Chłopiec wyjaśnił, że Mary przekonała malucha, że boli go gardło, przez co może mu pomóc. Zaczęła masować jego gardło, zacieśniać uścisk, aż chłopiec został uduszony. Została uniewinniona. Sędzia stwierdził, że Mary była niebezpieczną osobą i poważnym zagrożeniem dla innych dzieci. Ława przysięgłych uznała, że Mary Bell popełniła morderstwa i wydała w grudniu wyrok skazujący. Została skazana za zabójstwo, a nie morderstwo, ponieważ sądowi psychiatrzy przekonywali ławę przysięgłych, że Mary Bell wykazywała klasyczne objawy psychopatii i nie mogła ponosić pełnej odpowiedzialności za swoje czyny. Norma Bell była uważana za niechętną wspólniczkę, która znalazła się pod złym wpływem Mary. Sam wymiar sprawiedliwości nie był przyzwyczajony do zatrzymywania młodych dziewcząt, więc władze nie były pewne, gdzie umieścić Mary Bell. Została skazana na karę więzienia z wyrokiem nieokreślonym czasowo. Najwyraźniej służby więzienne i lekarze byli pod wrażeniem leczenia i rehabilitacji Bell po 12 latach, wypuszczając ją w 1980 roku pod nadzorem. Mary Bell otrzymała nową tożsamość, aby dać jej szansę na nowe życie i chronić ją przed uwagą tabloidów. Mimo to była zmuszona do kilkukrotnej przeprowadzki, aby uniknąć nękania przez tabloidy i opinię publiczną, które nie dawały za wygraną. Postanowili umieścić ją w bezpiecznym ośrodku zwanym Red Bank. Spędziła tam 6 lat, a później została przeniesiona do więzienia otwartego Moor Court. Mary Bell była jedyną dziewczyną wśród 20 chłopców. Rzekomo była ofiarą wykorzystywania seksualnego przez członka personelu, a także współwięźniów, a sam personel przymykał oko na sprawę. Tabloidy i reporterzy zaczęli śledzić Mary i jej rodzinę, starając się uzyskać aktualne miejsce jej pobytu. Co robi teraz Mary Bell? Czy czuje wyrzuty sumienia za swoje postępowanie? W latach 60. mieszkańcy Scotswood w Anglii nie mogli pojąć, że wśród nich mieszka morderca dzieci. Miasto wciąż odradzało się po wojnie i było uważane za zaniedbaną okolicę. Wiele dzieci zostało pozostawionych samym sobie, na wiele godzin bez nadzoru. Bawiły się, uczyły i radziły sobie same. Wśród takich dzieci czarną owcą była Mary Bell. Wskrzeszenie Mary Bell i zysk wywołało poruszenie i otworzyło stare rany osobom spokrewnionym z ofiarami. Byli zgodni, że Mary nie powinna otrzymywać pieniędzy za morderstwa, które popełniła jako dziecko.
Wiele medialnego szaleństwa wywodziło się z biografii z 1998 roku zatytułowanej The Case of Mary Bell, napisanej przez dziennikarkę Gittę Sereny. Sereny spotkała się z publiczną krytyką i reakcją ze względu na fakt, że Mary Bell otrzymała część gaży ze sprzedaży książki. Sereny powiedziała: czułam, że chcę jej dać część pieniędzy, ponieważ nie mogłam jej wykorzystać jak wszyscy inni. Mary i jej córka przenosiły się z miasta do miasta, czasami wychodząc z prześcieradłami na głowie, aby uniknąć rozgłosu. Matka ofiary wypowiedziała się przeciwko Sereny i Bell w wywiadzie dla Obserwera. Mary Bell zmarła, kiedy opuściła więzienie i przybrała nową tożsamość. Myślałam o niej jak o martwej. Starałam się mieć przyzwoite życie. Zaczęłam pracować nad sobą, żeby jej nie potępiać, ponieważ umarła i stała się kimś innym. Teraz Gitta Sereny wskrzesiła ją. Pytanie tylko, po co? Sama Mary Bell nigdy nie przyznała się do zbrodni z dzieciństwa, ale mówi się, że jest teraz zupełnie inną osobą. Jej głównym problemem jest normalne życie. Prawo nadal chroniło anonimowość jej i jej córki i ostatecznie zostało poszerzone także o jej wnuczkę. Ich wizerunek będzie chroniony przez całe ich życie. Biografia Mary autorstwa Sereny dowodziła, że dzieci nie mordują z natury. Brutalne przestępstwa dzieci są często wynikiem tego, że nie nauczono ich empatii i miłości w ciągu pierwszych kilku lat życia. Sereny wspomina także, że Mary Bell sama była ofiarą molestowania dzieci i nieprzyzwoitego środowiska.
Dario. Dario.